Jestem z Boberem. Dobra, to dawaj pary.
Zacząłeś?
No już zacząłem.
Zacząłeś?
Zacząłem.
W ogóle ciekawe, czy ktoś będzie.
Ja ci mówię, że ktoś będzie. Zaraz będzie. Ja nie będę odpalać telefonu, żeby sprawdzać live'a, czy wszystko jest z nim ok, ale odpalę w sumie, żeby zobaczyć, nie?
No.
<coughs>
Zadziałało.
Dostałeś wiadomość?
Powiadomienie mi przyszło. Tak, przyszło.
Dobra. To teraz powinni dołączać mniej więcej.
No.
O, dobra. Z głosem jest wszystko ok. Nice, nice.
Ja mogę wejść na live'a.
<laughs> Nie.
Ale wejdę. Mogę wejść.
Wejdź jak chcesz.
Po prostu ściszę, żebym nic nie słyszał i tyle, po prostu będę.
A na Xboxie też nie możesz robić live'a. Znaczy, że jakby możesz, ale ty masz coś tam zepsutego.
Ja mogę, ale nie wiem jak. Nie umiem po prostu. Chciałam nagrywać na YouTubie, ale nie umiem.
U was pewnie inaczej.
No.
Ale live trochę już tych live'ów nie było. Już dawno nie było live. Nie było.
Dobra, widzisz? Ja jestem na streamie.
Dobra, czyli teraz pierwszą osobą będziesz ty. Dobra, to. Siema, Bober.
I dam
Like, lajka.
lajka.
Spoko.
Lajka dam. <clears throat>
Gdzie lecimy?
Gdzie lecimy? Nie wiem.
Dawaj może.
I no to skoro masz aż 40 ileś tam subskrypcji, to już powinni cię to już powinni przyjść im powiadomienia.
Potle. No już powinni.
Wszystkim, no.
Już taki chory nie jest.
Ty, ja... Ale to jest fajne, ja widzę, co ty robisz. Widziałem, że ja szybciej wyskoczyłem z busa.
XD.
To jest spoko.
Może kiedyś pomogę z tym live'em, bo nie wiem, jak Xboxy mogą, nie wiem, jak wy tam robicie z Xboxem, nie wiem, jak to Xboxy mają.
No. Wiem, bo ja... No, wiem, bo ja szukam na YouTubie, ale nie mogłem znaleźć nigdzie jakiegoś poradnika fajnego.
A, spoko.
Chciałem nagrywać.
Ja raczej jutro pójdę do szkoły.
Tak?
No.
To dobrze, to będziesz słuchał, co Igor powie.
Wiem, tylko nie mów mu nic, za co ci wysyłam, nie?
Tak, tak. Mam typa.
Ej, człowieku, ja bym nie wytrzymał tyle. Naprawdę. To jest chore już.
Ale czego?
To, że on grał 11 godzin, jak on grał 11 godzin na imprezę, no bez przesady.
Ale czego? No.
On jeszcze wrzucił relację na live'a, że <clears throat> <coughs> Że wrzucił relację na live, znaczy nie na live'a, sorry, na relację na Instagramie.
To już jest chore.
Sobota, co robicie? I od wtedy chyba grał.
No.
To już jest naprawdę chore.
No.
Ja bym nawet nie O, witam drugą osobę na live'ie. O, siema Menel.
To jest?
Menel jest.
O, mene.
Ja bym naprawdę nie... Ja bym już nie wytrzymał półtorej godziny, nie? Nie wytrzymałbym.
Mam typa.
Idę. Weź się tam zboksuj.
No wiem, zboksowałem się.
Menel, jakby coś to sorry za głos, ale jestem tak trochę chory. Sorry.
Kostuś, chodź tu.
Gdybym miał tylko M-kę.
Chodź tu szybko.
Idę. Leży.
No. Kurde. Masz kewę. Masz kewa. Kostek, masz kewa.
Dobra, dzięki.
Kostuś. Dobra.
Bo chyba tutaj wchodzi.
No chyba tak.
Już jest. Leży.
Dobra.
To masz taktykę, jak chcesz, i apteczkę.
Gdzie? Gdzie, gdzie?
Tutaj.
Bo ja stakuję apteki. Daj stakuję apteczki.
Dobra, to tam leży.
Gdzie? Tu? A, tu, dobra.
Ale on mi tak, ja tak se edytuję, wychodzę, on mi tak pod nogi wchodzi. I ten, no.
No.
Mogę zagrać z wami, no spoko, może będę z nami grać, nie?
Może, może.
Dobra, to możesz, tylko skończymy rundę, nie? Sorry za głos, że taki mam, ale no, trochę dziwnie. Ciekawe, czy to jeszcze... O, typy są! Są jeszcze.
Poczekaj chwilę. Jeszcze nie idź do nich.
Tutaj gdzieś byli. Czy ja teraz tu stoję? Leją się, ej, ho, ho, Bober, szybko, bo możemy wkroczyć.
No już idę, idę. Idę, idę. Idę, idę.
Okej, Menel. <coughs> O Jezu.
Strzelasz się, czy nie?
Oni.
O, zabiłeś kogoś?
Leży.
Dobra.
Nie, bo ja go położyłem, może jeszcze jego gdzieś tam teammate jest.
Ja go zabiłem jednego.
A, dobra. Ja zobaczę, bo...
Kostuś masz... Kewy ci zaznaczyłem. Kewy masz.
A, dobra. Dzięki. Ej, daj ammo do RPG. Dobra. Dobra, na razie nam dobrze idzie. Mamy 4 fragi. A ile ty masz fragów?
Jednego na razie.
A, no to 5 mamy razem. A wyświetla, że mamy 4 XD.
No. No bo to się czasami baguje.
O, witam drugą osobę na live'ie. Dopiero zauważyłem.
To?
Nie wiem, kto jest. Nie wiem.
U mnie pokazuje, że tylko ja jestem i ktoś jeszcze.
O, teraz już nie ma. A, bo to ty ciągle byłeś, dobra.
No ja ciągle jestem na live.
O, Bober może na środek strefy bardziej.
No idę.
Jak to jest naprawdę chore z Igorem.
Ej, i to jest No, ale to jest przydatne, jak ja się tak patrzę w telefon, bo wtedy widzę, gdzie ty masz typów.
<laughs> Hehehe, właśnie.
No.
<coughs> A teraz tak było?
No. Widziałam.
XD.
I co im Aggressive Medal dalej ogląda? Nie.
Nie, nie ogląda, on włącza Xboxa i będzie grał. Wiesz, że ty możesz go dodać na Xboxie.
Tak?
No, bo on gra na Xboxie, on nie gra.
Ma Xboxa?
No.
Aha, spoko. <clears throat>
Aptekę tutaj masz.
I to ja będę już miał trzecią aptekę do zastakowania. Trzecia apteka, mam 3 apteki i 6 kewów małych.
Masz ammo do snajpy, czy używasz?
Ej, ci... Mam, ty, patrz. Całe ci ammo, 48 ammo ci dam. Pa.
Co? Ja mam 15! O, dzięki.
Pa.
To ile ty masz?
Bo ja w ogóle... 48 miałem, już wszystko ci dałem. Całe ammo.
Ja. Dzięki.
<clears throat> Ej, no to ktoś jeszcze jest na live, tak?
Nie, na razie 0 osób.
A. No bo ja wyszłem.
Ej, ale pamiętasz jak to te skażone? Dawaj na skażone lecimy.
No. Aha.
Ej, to ale to... <clears throat> No.
A pamiętam, jak wtedy jeszcze live'ów nie robiłem. Jak był szósty sezon, dopiero w siódmym zacząłem.
No. Ej, a Kostuś?
Bo w siódmym każdy zaczął już robić. No.
No. A ten... A w końcu teraz nikt nie będzie miał do mnie problemu, że ja nie umiem grać. Teraz już jest spoko, więc wiesz, nawet...
No.
Bo wtedy, jak ja nie umiałam grać na przykład w szóstym sezonie, to Menel normalnie mnie nawyzywał, nie?
No, ale to było tak dla beki, nie? To nie było takie, wiesz.
No tak, tak. No tak, ale chociaż teraz już...
<laughs>
No.
O, sorry, to ja.
No.
Ty szmulu.
Tam nic nie było ciekawego.
Ale była skrzynka. Czy ty ją otworzyłeś?
No było.
Kurde, ja chcę mieć na typów.
No to gdzie są typy? To znajdź typów najpierw.
Wiem. My sobie biegamy po środku, chcemy znaleźć typów, oczywiście nikogo nie ma.
Teraz jesteśmy na środku strefy? Nie.
Prawie.
Prawie, no.
Może nie opyla się tego live'a robić, bo zero osób jest.
No ja nie wiem, to wiesz, to od ciebie zależy.
No to jak ty chcesz, bo ty chciałaś live'a, nie? Znaczy ja też chciałem.
No dobra, no to nie wiem. Przecież to nic ci nie kosztuje, tak?
W sumie.
No właśnie, to może być przecież.
No dobra.
Zadanie.
No kurde, no typów nie ma, nie?
Gdzieś się kampią.
Tutaj się lali, ale lali, nie? Mówię, że lali.
No.
O nie, tu są słoneczne stopnie, to ja tam nie idę, bo to był...
Są! Typy są! Typy!
Tylko że... W tym?
Do tego domku wbiegł.
Ej, no, czekaj.
Do tego domku, no.
Jezu! Gdyby nie przesunął o milimetr tej główki, to by...
Dawaj, dawaj RPG.
Ej, dobra, nie buduj tak mocno, nie buduj tak mocno. Nice.
To był chyba bot.
Mówisz?
No. Ale nie wiem.
Dobra, w końcu jakiś typek.
W końcu, ale jeden.
No. I nie miał duo.
Ej, chodź na środek może.
Nie miał duo.
O, tutaj jest!
Dobra.
Tutaj jest.
Gdzie?
Tutaj, gdzie? Tam jest. Widzisz ich, nie?
Tak, dwóch. Jeden jest na szaro.
O, leży.
Ten jest na szaro. Ten jest na szaro. Ten jest na szaro. Daj mi go. Daj mi go. Daj mi go. Kostuś. Nie.
No nie leżę! Bober! Jest!
<laughs>
Uratowałeś mnie! Ja tak...
Ej, ale <laughs> co? Serio zginąłeś?
No, nie zginąłem, <laughs> ale leżę, pomóż mi.
Ej, Kostuś, tu masz lepszą snajpę, tą fioletową.
O, dobra, dobra.
Ten typek miał tam.
Myślałem, że strzelę mu jednego heada i już będzie po problemie. XD. Ej, pamiętasz, jak PS-ki nie mogli grać z Xboxami? Nie wiem, ja kończę live'a, ja kończę live'a.